Tak, nastrój rzeczywiście jest znakomity w korytarzu słupskiej redakcji. Już tutaj niektórzy ugniatają pączki, ale zanim przystąpią Państwo do rywalizacji, to kilka zasad regulaminowych. Po pierwsze, dzień dobry, witam na 15. już mistrzostwach radiowych w jedzeniu pączków na czas. Czas na zjedzenie tych pączków, które są na stole, 10 minut. Za zaliczonego zjedzonego pączka się uważa takiego, który jest w ustach. Już nie muszą Państwo go przełykać, tego ostatniego. Oczywiście nie można go potem z ust wypluć, trzeba absolutnie go zjeść, ale uważamy, że jest zaliczony taki pączek, który znajduje się już w ustach. Wszystko jasne? Obwody Państwa będziemy mierzyli po zawodach Państwa brzuchów. Przypominam, że rekord należy do człowieka, który zjadł kilka lat temu aż 16 pączków w 10 minut. Nie wiem, czy uda się Państwu ten rekord pobić. Życzę dobrej zabawy, smacznego. No i mają Państwo 10 minut. Właśnie uruchamiamy zegar, a zatem 5, 4, 3, 2, 1, start! No i jak widzimy, niektórzy tutaj bardzo estetycznie podchodzą do tematu. Pani Agnieszka Widelec i nóż. Ten sposób zaproponował kiedyś Mariusz Brokos. Nie osiągnął wielkiego sukcesu, więc nie wiem, czy pani Agnieszce to się powiedzie, ale tutaj widzę, że jeden z tych panów, pan Mirosław, bardzo, bardzo ostro naciera na pączki, popija wodą. Oczywiście Państwo możecie popijać wodą, tylko ostrzeżenie, mamy nową wykładzinę, także proszę ostrożnie, żeby tutaj niespecjalnie zabrudzić ją. Panowie Bartek też bardzo spokojnie, ale pan Mariusz już chyba drugiego.
No smaczne, smaczne, chociaż tak troszkę aż trudno mówić, nie będziemy przeszkadzali, niech którzy rywalizują. Pan Antoni już pączek piąty? Czy który?
Czwarty.
Czwarty, dopiero czwarty, ale spokojnie, pan Antoni ma dużo siły. Pan Antoni tutaj ma Za chwilę pary także zasiądą do tego stołu, oni nieco mniej czasu, tylko Słabo, ale przynajmniej...
Pani Agnieszko, który pączek? Pierwszy. No coś słabo, słabo. No dlaczego? Może
Ale Krzysztofie, jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Nie wiem, czy widziałeś kiedykolwiek pączka nożem i widelcem.
Minęły 3 minuty.
Nie, jest pani Agnieszka, jedyna kobieta w tych zawodach, która je pączka nożem i widelcem. To spróbuję podejść szybciutko tutaj do pani Agnieszki.
Na rekord idzie pan Tomasz. Panie Tomku, może pan pokazać palcami, ile tacek już poza panem? Nie wie pan, tak? No dobrze, to będziemy liczyć. <laughs> Pani Agnieszka podpowiada, że 6. Proszę bardzo, na wszystko bacznie baczy, czy rzeczywiście tutaj sąsiedzi mają wodę, ile mają tacek. Panie Piotrze, a u pana tak wydawało się, że będzie lepiej.
Dzisiaj mam zamiar zmieścić się w pierwszej dziesiątce, zdecydowanie. Na pewno to zrobię.
10 sekund pozostało do zakończenia tych zawodów. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Proszę Państwa, zakończyliśmy. O właśnie, odliczanie zakończone. Został wzbudzony sygnał w moim telefonie komórkowym, a zatem zakończyliśmy zmagania w radiowych mistrzostwach pączkowych. Wszyscy ręce już teraz wycierają. Możemy zacząć od odliczania tacek. Na każdej z tacek były dwa pączki. Panie Piotrze, od Pana zaczniemy. Pozwoli Pan, że policzę. 1, 2, 3, 4 <clears throat> tacki. Protokolantkę poproszę, panią Grażynkę, o zapisywanie, a zatem 8 pączków jest na pana koncie. Panie Mariuszu, u pana no szału nie ma. <clears throat> 2, 4, 6, 8, 9 pączków. Trochę lepiej od pana Piotra, ale całkiem nieźle. Panie Bartoszu, pozwoli pan, że tutaj te tacki przeliczymy. Dwie tacki pełne zjedzone, czyli 4, 5 pączków. Panie Antoni, teraz pana tacki policzymy. No, u pana tu całkiem nieźle wygląda. Jedna tacka, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, 12, 13 pączków. No, to tutaj chyba jednak jest spora niespodzianka. Teraz, panie Mirosławie, u pana ile jest? Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, 14 pączków.
No ale Rysiu włożył, no jak nie
Pani Agnieszko, u pani to jest bardzo łatwe liczenie, jedna tacka, także dwa pączki. No i panie Tomku, tutaj jest pan uznawany za faworyta. Czy rzeczywiście uporał się pan, pokona pan pana Antoniego? Zacznijmy liczyć. Jedna tacka, ale posklejane są. Druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, 15 pączków.
O, nowy mistrz.
Nowy mistrz, wyrównał pan rekord poprzednika pana Kaszyńskiego, ale 15 pączków to jest znakomity wynik. Gratuluję. Oczywiście w nagrodę dostanie pan pączki, ale oprócz tego, że pączki, to mamy także specjalne nagrody przygotowane dla tych, którzy brali udział w dzisiejszym spotkaniu. Jeśli nie pączki, to może frytki. W związku z tym bardzo proszę o przyjęcie tego prezentu. Frytkownica dla pana Tomasza, zwycięzcy 15 zawodów pączkowych, radiowych zawodów pączkowych. Pan Mirosław, druga nagroda. Panie Mirosławie, ten zegar będzie panu odliczał czas. Może pan ćwiczyć po prostu jedzenie pączków przy tym zegarze. On jest I trzecia nagroda dla pana Antoniego. Panie Antoni, bardzo proszę, także zestaw radiowych gadżetów dla pana. Gratuluję państwu pozostałym także bardzo dziękuję za udział w tych zawodach.
Jaki jest sposób na zjedzenie tych 15 pączków?
Znaczy sposobu nie ma takiego. Po prostu to trzeba lubić słodkie, trzeba lubić pączki i to wszystko, i cała filozofia. Ale też byłem na głodnego, nie zjadłem kolacji, nie zjadłem śniadania dzisiaj, no i przyszedłem na głodnego. Co było oczywiście widać i słychać. <laughs> No i udało się.
A trenował pan wcześniej ugniatanie i rolowanie pączka?
Nie. Wczoraj kupiłem sobie 3 pączki i zmierzyłem sobie czas, ile zjem. No to udało mi się w pół minuty jednego pączka zjeść. Także wiedziałem, że mogę stanąć do 15. No taki był plan, takie było założenie, że taktyczne, że staję na 15, bo 12 mówię, no to staję na 15, zobaczymy. Zresztą koleżanki, koledzy moi ostatnio mi kibicują w pracy, także no fajnie, super.
Pączkowego mistrza dziennikarzy.
Dziennikarze i rzecznicy prasowi mają dystans czasowy nieco krótszy niż słuchacze, 5 minut, a zatem odliczamy.
Jest ich dzisiaj 8, 7 panów, jedna kobieta, nasza reprezentantka Edyta Lubiak. Chociaż ona ma takie trochę trudne pączki,
5, 4, 3, 2, 1, start!
i jeszcze takie, które może sobie posmarować.
No i wystartowali zawodnicy z pączkami. Piotr Kozłowski tutaj jest uznawany powszechnie za faworyta.
Dobra, i zaraz sprawdzę, zobaczę, co to takiego
Tutaj
No trochę tak, jakieś połowę mniej.
jest. Co to za małe pączki, przepraszam bardzo.
38 pączków. W pewnym momencie nawet postanowił odstąpić od uczestniczenia w tych zawodach, aby dać szansę innym kolegom dziennikarzom, ale po przerwie powrócił.
Są pączki ręcznie robione przeze mnie, ręcznie kulane. Dbam o swoje zdrowie, o swoje szczęki. Przejęłam się relacjami ubiegłorocznymi, że mistrzów po prostu bolą szczęki po zjedzeniu 16 pączków.
No, Prusakska ma już zwykłe
Wobec tego zrobiłam sobie mniejsze.
A ta musztarda, nie, to jest musztarda?
To jest poślizg, czyli dżemik jabłkowy, również własnej roboty.
zjadanie pączków na stojąco. Być może to Pani Edyto, ja bardzo proszę, żeby pani nie udzielała wywiadów, tylko jadła pączki.
No więc smacznego, nie przeszkadzamy naszym reprezentantom Edycie Lubiak, ale pójdę do zwycięzca, komin z żelaza, przepraszam, Robert ze Smołwina.
No. Gryfa 24, który widzę, że też bardzo poważnie podchodzi do tych zawodów.
Jak idzie? Idzie. Powoli czy szybko?
Już drugi pączek zjedzony, a Piotr Kozłowski ma już trzy pączki zjedzone, lekko także Robert Smogoń ze Smołwino PL.
Jakaś rozgrzewka była? Nie było. Jest łyk wody. O, niektórzy się śmieją, próbują jakoś rozładować emocje. Pan się nie śmieje.
To jest proszę nie zagadywać
Smaczne?
Ty się nie śmiej, tylko jedz.
Dziennikarze
No nie, no nasz zawodnik to.
Ja myślę, że Edyta Lubiak wygra.
No i w tym momencie się słuszą.
Zobaczcie, jak pięknie nakłada.
Piotr Kozłowski właśnie go tutaj wypadł z rytmu.
Nie musztarda. No nie wiem, czemu się uparłem na tą musztardę. Dżemik, konfiturę na pączki i powoli, powoli pałaszuje.
No mam nadzieję, że już sobie poradził.
Chociaż nieco mniejsze, ale dużo szybciej jej to idzie niż tym wszystkim zawodnikom, wszystkim dziennikarzom, którzy dzisiaj rywalizują w kategorii dziennikarza.
Wszystko dobrze, bo jak nie, to możemy tutaj w zasadzie jakieś skutki specjalne, które pomogą odzyskać wody, wody. Krzyk, prośba o wodę.
Przypomnę, dziennikarze mają na rywalizację 5 minut.
3 minuty 25 sekund pozostały do zakończenia tej rywalizacji wśród dziennikarzy.
Wszystko nasza piękną zasadę jakąś, tak?
Tutaj walka toczyła na ostro, nie ma co.
Była z tej strony, bo tutaj nagrywam.
Posłuchanie wody. Bo ty też po dwa wkładasz tą tackę, tak?
Marcin!
Kamerę, czekaj, ja cię nagram, a w razie
Bo nie będzie czego palić później.
Zawsze jest palić.
Nie.
Andrzej nie?
Nie, co, jest 40 sekund.
Najpierw czas, zostało już tylko 30 sekund. Ja tak obserwuję, że na początku żartobliwie, na takim luziku, ale teraz wielka koncentracja, skupienie. Robert Gębuś nawet się nie uśmiechnie, nawet nie spojrzy w oczy innym kolegom, tylko cały czas to tacka, to pączek, to tacka, to pączek.
Liczą się tylko całe?
Najspokojniej chyba do tematu podchodzi Edyta Lubiak. Ona jednego pączka za jednym zamachem zjada. Ale to może... Uwaga, czas stop! Ach, zakończyliśmy odliczanie, ja się tu rozgadałem. <laughs> Proszę bardzo. Ale taka niespodzianka mała.
Nie no, forma była bardzo dobra i szedłem jak przecinak, tylko kolega siedzący obok zaczął mnie rozśmieszać.
Tradycja sięga znacznie dłużej niż nasze 15 lat. My ją tylko lekko podgrzewamy.
Na to nie byłem przygotowany, bo zrobiłem sobie masaż mięśni szczęki.
To jest zadowolenie dla naszych słuchaczy, także dla piłkarzy.
Wszystko było przygotowane, natomiast nie spodziewałem się, że ktoś może mnie rozśmieszać, a z pełnymi ustami pączków i jeszcze z wodą, no można powiedzieć, miałem taką lekką cofkę w pewnym <laughs> momencie.
Uczestniczą Wiemy o tym trochę więcej żartów, może jest trochę więcej luzu na początku ludzie bardzo poważnie do tych zawodów podchodzili, traktowali to jako konkurencję, teraz jednak bardziej jako zabawę, jako zdarzenie, jako jakiś event bardziej który
No i niestety, no ale to była dobra broń, bo kolega chciał mnie trochę spowolnić, udało mu się. Miałem taki 10-sekundowy zastój, co potem, no niestety zaważyło na wyniku końcowym, bo dokładnie 3 kęsów zabrakło mi do tego, by był jeden pączek więcej.
A co było powodem, Piotrze, że wróciłeś do gry, bo 2 lata temu wycofałeś się?
sprawia ludziom przyjemność.
Wycofałem się, bo powiedzieli mi, Kozłowski, daj spokój, ciągle wygrywasz, to bez sensu, więc postanowiłem, że zrobię sobie rok przerwy, no ale nie mogłem sobie odmówić tej satysfakcji, że mistrz powrócił.
Przypominam koszulkę Marcin Stasiak, na stojąco znakomicie był.